Oj, blyat. O kur... Niebezpieczne. Jebaju, blyat. Siemanko, siemanko. Dzisiaj, no może nie aż taki projekt, ale zrobiłem sobie w bazie ściankę i wymyśliłem, żeby mieć tam trofea. O jakich trofeach mowa? No, łby różnych zabitych zwierząt i tak dalej, tak ozdobnie. Więc sobie chwilę tu poczekam. O, na żółwia. Wyłaź, wyłaź. No chodź, kić, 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 kić. Jak się kurwa na żółwia mówię, no nie uciekaj. O ty chamie. Ej. Skorupa. No. Jo. <laughs> Przyprowadził kolega. Dobra. Co będzie najtrudniej, to... O. Co będzie najtrudniej, to chyba jelenia. Skurwysyna nigdy dogonić nie mogłem. Z dwa, może trzy udało mi się upolować, bo zrobiłem sobie ostatnio ten bukłak, czy jak to się tam zwie, to na wodę. Ale dobra kawka. Nie ma to jak pić kawę o 23. O, tu zrobiłem taką ścianę. Tu już mam małe te łby. Królik, jaszczura. O kurwa. Jebaniutki. To. No są jeszcze różne, ale tu na samej górze chciałbym rekina. Kiedyś tu leżały te rekiny, teraz coś ich nie ma. Wiem, gdzie są, ale jest to daleko. Więc chyba rekina sobie pójdę sam. Co my tu mamy? Mamy coś do jedzenia? Mamy. Dobra, jest. Pójdziemy razem. Pójdziemy razem. Może w tym czasie zapolujemy na quicka, znaczy się na jelenia. Mam niby kuszę, ale jak z niej się strzela, to ja nie wiem, jak jej się w ogóle używa. Tak celujemy. I dobra, i wyceluję w tamto.
Tu był. Dobra, czyli... Ok. Chyba wolę normalnie ten łuk własnej roboty. Szkoda. Mam Son of the Forest. The Forest 2 mam. Chętnie bym pograł. Tu mi się bardziej budowanie podoba niż tam. Ale co tam jest fajne, to tam jest dużo, dużo, dużo więcej itemów. No tu jednak wszystko to samo od tylu lat. Tam łuk bloczkowy, glocka, shotguna, pałkę kurwa teleskopową, tą elektryczną. Same takie fajne, fajne konkrety. No już zadyszkę dostaję. Idź pan fuj. Kombinuję nad nowym projektem. Właśnie nie wiem, czy by zrobić... Kurwa, bo nie mogę się skupić. Moment. Kombinuję tak. Albo nad większą bazą, tylko tą większą bazę w innym miejscu, więc będziemy mieli daleko do tego kościółka, do tej naszej wieży. Nie wiem, czy to będzie mądre. Można to zrobić jako bazę numer 2, że w razie problemów uciekamy tam i tyle. Od razu jak tu jestem, to totem sobie rozwalę. Zacząłem oświetlać wieżę. Aj tam. Aj karamba. Zacząłem oświetlać wieżę, więc zbieram czachy. O, i z tego co ja wiem, to tam będą rekiny. Zawsze były normalnie przy jachcie. Leżały. Teraz nie ma. No i też jakbym chciał trofea, to muszę się wybrać na zimę. Poszukać dziki i tak dalej. No i kurde, nie wiem jak tam z aligatorem. Czy mu mogę normalnie łeb odkroić?
Kurde, nie wiem, nie pamiętam. Zaraz, zaraz się przekonamy. Tu gdzieś niedaleko powinny być. Pamiętam, jak raz grałem. To chyba właśnie tam gdzieś coś byłem szukać. Coś byłem szukać i tak znienacka coś mnie zaatakowało, się czerwono mi zrobiło. Mówię, o kurwa, nie? A tu aligatorek. Pomyliłem gnoja z kłodą. Pojeb. Pomyliłem gnoja z kłodą i mnie zaatakował. A co ten? Myślałem, że już to nie działa, a jednak działa. Jak zrobicie klatkę na króliki, włożycie dwa króliki, to po jakimś czasie się ich robi więcej, się po prostu mnożą. Ja miałem w jednej dwa, dwa i chyba trzy, a teraz mam chyba po 5. Jakoś tak, no ale długo nie zaglądałem. Ale chyba po 5 teraz mam. Kurde, ostrożnie tutaj będę łaził i zobaczę, może natrafimy na aligatora. To zaraz się wypróbuję, czy można gnojowi łeb odtentegować. O, tu są rekiny. Tak daleko po trofeum, żeby iść. Ej, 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 ej. Idzie odciąć i idzie. Tnij. O. Nie, no, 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 rekin jest konkret. <sighs> Letymy tutaj. Bonus BGC na rejonie. Na łazarskim rejonie. Nie jest kolorowo. Kurde, no tu będę musiał jeszcze przyjść na pewno po dzika. Wybiorę się na polowanie na krokodyla. Taki luźniejszy se zrobię odcinek, w ogóle gierkę. Wam powiem, te takie większe projekty fajne, ale naprawdę sporo czasu. I no jest to spięcie, że jednak cały czas budujesz, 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 a nic z tej gry nie ma takiego fajnego.
Szkoda, że te chamy nie robią tu aktualizacji. Jakby był jakiś właśnie ten Glock, coś takiego. Albo wystarczy, że według mnie te budowanie i tak dalej jakby przenieśli do nowego. Bardziej by mi się podobało niż teraz. Chociaż ten nowy, no nie ma co narzekać. Jest o to samo chodzi. O to samo chodzi. Jest dużo innych rzeczy. Też jest fajny, ale już tak mi na przykład bardziej obciąża kompa. A można powiedzieć nowa gra plus jeszcze OBS, to już widzę, co by tam się działo. Normalnie kurwa teleportacje by były. Jeszcze u mnie mam akurat tak, że kompa nie wyłączam nigdy. Więc procesor i tak dalej już kurwa czerwone by była, ten wentylatorek to by chyba stanął w miejscu. Nic. Idę z tym do chałupy. Widzimy się później. Ah, jaki elegant. Dobra. Co wam powiem, to wam powiem. O, tu wam pokażę moje klatki. 2, 4, 5, 2, 4, 2, 4, 5. 4, bo potrzebowałem jeden łepek tutaj do mojej kolekcji. Tu gdzie widać, tam gdzie widać ten młotek, blisko naszej bazy znalazłem obozowisko i pełno flar, strzały były i taśma, coś tam jeszcze. I tam się kręcą jelenie. Zaraz się prześpię, zapiszę gierkę i tam lecimy na polowanie. Żeby te jelenie nas tak nie wypatrywały, no robimy sobie kamuflaży. Nie wiem, ile można mieć. Załóż. O Jezu, dużo można mieć. Miałem i tak pełno tych skór z tych jaszczur. Dobra. Haha. I tam, gdzie ten młotek, lecimy. Bo myślałem, że ten jeleń. W dwójce też fajno, bo tam są jakieś łosie, jakieś te, nie wiem, czy żubry, czy co to. O, tutaj taki ten. To jest naprawdę niedaleko nas. A my tu jesteśmy dosłownie za górką. Kurde, byłem tu. O, flary.
Taś, taś. Chodź tu. O Jezu. Udało się. <clears throat> Skóra też się pewnie przyda. No. Dawaj, głównie po łeb, żem przyszedł. Tobie pozwolę żyć. Musi to być jakiś respawn albo coś ich, bo tak nigdzie praktycznie ich nie widać, to tu teraz były 3 sztuki. Co tam jeszcze? No dzik, ten aligator fajny też by był. Jakiś shop pracz jest przecież. Teraz możemy ogarnąć w notesiku. Mamy wszystko wypisane. Chyba nie z każdego można łeb ucinać. Z jednej strony szkoda, z jednej dobrze. Chciałem powiedzieć właśnie, że na przykład węże jakieś gigantyczne anakondy albo coś, nie? Że szkoda, że nie ma, ale kurde, z jednej strony dobrze, bo dopiero by było darcie pizdy. O. Kurde, no nie wiem, czy jeleń tutaj. Co jest? O. Jeleń też fajnie wygląda. Jeleń, sarna, jeden pies. Dobra. A teraz co? Lecimy na polowanie na... Zaraz. Kukniemy sobie w notatki. O. Dzik. Kaczka. <laughs> O kurwa, krokodyl. To mam, to mam. Czyli zostaje na pewno nam dzik. Krokodyl prawdopodobnie też. Waran? To są te jaszczurki? Kurwa, przecież te warany są duże. Chyba. Shop. Żółw lądowy, wiewiórka. Z wiewiórki można łeb? Amerykański, ło. No i z ryb... O Jezu. I z ryb na pewno nie. Dobra. Lecimy po krokodyla. Jak jakiegoś zauważę, to gdzieś się schowam i wam pokażę. Aha, jeszcze czachy. Od razu pokażę. Tu są. I tutaj po kolei oświetlam.
Już mam wszystkie. Teraz będę musiał jeszcze sobie chyba zrobić ten chodniczek do naszego kościółka. Też elegancko w światełkach. Tu nam 3 zostały. O, jedno, drugie i sesję. Uuu. Kurwa, znowu to samo. Ale się kurwy wystraszyłem. Patrzcie, jebane. Jakie to kurwa duże. Czy ja tu wskoczę? To mnie chyba nie sięgną, nie? Jebane. Patrz, kurwa. Obydwie. O wy kurwa. Ale ci zajebie teraz w łeb. Masz, kurwo. Czy tobie też zapierdolę. Tej, mam lepszy pomysł. Chodź, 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 kici, kici. <laughs> Kurwa ty. Bym zszedł, ale się ciutkę cykam. Nie no, trochę się cykam. A za dużo to z niego nie zostało. Dobra, głupi pomysł. O! Cześć! Nie wiem, gdzie jest twój brat, naprawdę, nie mam pojęcia. Ale jak go zobaczę, to ci powiem. Chyba nie żyje. Nie żyje. Ciekawe, co z jego skóry możemy zrobić. Ale łeb. Czekaj. Kukniemy. Skóra jaszczury. Futro. Skóra jelenia. Aha, czyli to jako jaszczura się liczy? No nie wiem. No. Tutaj kurwie są. Nie no, tak się wystraszyłem, że to... Zaraz cię wezmę. Muszę kuknąć, co tu mają. Takie inne krzynki. Wszystko samo. Dobra. Lecę do chałupy. Tam mam chałupę, a stamtąd żem przyszedł.
Lecę tak, żeby mnie kolejnie nie zaatakował. Teraz było tak samo. Kurwa, wtopiły się w tłum, w te krzaki i mówię, oj, to chyba było to miejsce, bo pamiętam, że były te chatki. I wtedy tak samo, nie? Za chwilę, kurwa, patrzę, on pysk otwarty i się na mnie patrzy. Dobra, lecę, uwiesimy gnoja. I co? I zostanie nam dzik. I może coś jeszcze, ale to chyba przy okazji.
Jebanu blyat.